Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w nowym vlogu, w którym wybierzemy się do sklepu z RTV AGD, aby obejrzeć AGD do mojego domu. Mam już wstępnie wybrane AGD, które pomogła mi dobrać architektka, ale od kilku dni zaczęłam intensywnie myśleć o tym, że ja mam zaplanowaną lodówkę side by side z podwójną, prawda, z otwieranymi drzwiami. No i tak mówię, kurczę, ta zabudowa od stolarza jest zaplanowana na 60 cm głębokości, czyli standard. I tak zaczęłam myśleć, ile głębokości ma ta lodówka, żeby to nie wyglądało dziwnie. No i sprawdziłam. <laughs> I lodówka ma za 70 chyba 2 cm głębokości, zabudowa 60, więc ta lodówka będzie wystawała aż 12 cm, co według mnie chyba będzie wyglądało źle. Nie chcę, żeby aż tak mocno odstawała lodówka od zabudowy. Dlatego skonsultowałam się z Julią, moją architektką, i ona mu posprawdzała mi to dokładnie, że możemy to zmienić, ale najlepiej będzie zastanowić się, sprawdzić, jak te drzwi z lodówki będą się otwierały, bo jeżeli zabudowa byłaby zrobiona na równo z lodówką, no to wtedy te drzwi nie otworzą się, prawda, wiecie, tak, tylko na wprost. I będzie problem z dostaniem się zarówno pewnie do dystrybutora, jak i włożenia większej na przykład blachy. I przyjechałam specjalnie na drugi koniec Warszawy, żeby znaleźć tą moją lodówkę, bo jest chyba tylko w 3 punktach w Warszawie. I zobaczyć, jakie są grubości drzwi, bo doczytałam, że wystarczy ta przerwa między zabudową, różnica głębokości zabudowy a lodówki to na grubość tych drzwi. Chcę zobaczyć, jak ta lodówka się otwiera, jak się wyjmuje dystrybutor wody, żeby to porównać, zobaczyć, jak to wygląda, żeby nie okazało się, że mamy niespodziankę. <laughs> I raz, że zabudowa będzie źle wyglądała, jak będzie tyle cofnięta od lodówki. Dwa, że jeżeli zabudujemy na równo, prawda, to będzie problem, że będzie lodówkę nie da się dobrze otworzyć, będzie trzeba wysuwać lodówkę z zabudowy. No i przyszłam pooglądać, po prostu zobaczyć, jak to będzie. W międzyczasie zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału i zostawienia łapki w górę. Zerknijcie też na kanał, żeby zobaczyć inne filmy z serii już tej domowej, prawda, z projektów wizualizacji mojego domu, układu funkcjonalnego, bo już takie filmy są na kanale. No a teraz zabieram Was ze sobą razem do sklepu. Obejrzymy przy okazji właśnie przede wszystkim lodówkę, a przy okazji obejrzymy też piekarnik i mikrofalę.
O ile są tutaj, bo płytę indukcyjną mam już wybraną, mam już w ogóle nawet kupioną, bo kupiłam ją dużo taniej, w bardzo dobrej cenie, więc nie ma to dla mnie znaczenia tak naprawdę, jakiej marki będą sprzęty, bo lodówka będzie jednej marki, kuchenka innej marki, piekarnik i mikrofala innej marki, <laughs> a zmywarka jeszcze nie wiadomo, bo też może mi się uda kupić zmywarkę do zabudowy w korzystniejszej cenie, więc kto by nie skorzystał, prawda? Więc zapraszam Was na film. No i jak przyglądałam te lodóweczki, to właśnie tam mi się rzuciła w oczy szeroka lodówka side by side, a raczej multi-door, czyli ma otwierane te drzwi górne. No, faktycznie są szerokie bardzo. Jak i dolne. Jest naprawdę dużo fajnego miejsca. Ale te drzwi są mega szerokie faktycznie. I tak muszę je obejrzeć, pomacać i zobaczyć, jak to wygląda. To, co jest jeszcze fajne i co mi się bardzo podoba, że tutaj mamy na jakieś mniejsze rzeczy w zamrażarce półeczki w drzwiach. Więc to mega ułatwienie, jeżeli coś szybkiego chcemy schować. A dodatkowo tą stronę zamrażarki można zmienić na chłodziarkę.
I tutaj pan mi powiedział, że to jest zbiornik na wodę, 4 litry, więc dla nas wystarczająco. No fajna ta lodóweczka jest. Jeszcze się upewniałam, bo tutaj są zblokowane drzwi i się upewniałam, czy to się w ogóle wyjmuje, ale pan powiedział, że no raczej nie ma tego potrzeby wyjmowania, więc wydaje mi się całkiem spoko. Światło to jest bardzo niekorzystne zarówno do nagrania tej lodówki, jak i siebie. Ale powiem Wam kilka słów, dlaczego decyduję się właśnie na taką lodówkę, a nie do zabudowy, bo zabudowa byłaby oczywiście może lepsza, ładniejsza. Fakt, że byłoby mniej miejsca. Jednak mamy taką sytuację, że przy ścianie, na której będzie planowo lodówka, znajduje się skrzynka z kablami, podłączeniem ogrzewania podłogowego. I ona tak się znajduje się tak niefortunnie, 10 cm od krawędzi ściany ta skrzynka się zaczyna i kończy 60 cm dalej, czyli łącznie ta skrzynka zajmuje 70 cm. Więc żeby teraz zrobić jakąś inną zabudowę, trzeba byłoby kombinować, stolarz musiałby kombinować, żeby ta szafka niżej była szerszej, większej szerokości niż standardowa 60, byłyby to większe koszta, więcej zamieszania, więc uznałam, że lodówka side by side będzie wystarczająca po prostu i damy radę tak jak jest. A dodatkowo zależy mi również na dystrybutorze wody i kostkarce, a ze względu na to, że na tej ścianie, gdzie będziemy mieli lodówkę, jest dość daleko do źródła wody, a nie chcemy się bawić w przenoszenie wody, rur, to po prostu decydujemy się na taką, która ma kostkarkę, ma dystrybutor wody bez podłączenia do źródła wody. I to jest jedna z lodówek, która mnie tak naprawdę najbardziej zainteresowała. A to jest ten piekarnik, który rozważamy. On jest z Samsunga i mam funkcję pieczenia dwóch dań jednocześnie. Troszeczkę zastanawiam się, jak to w przypadku tego piekarnika wygląda. Bo zobaczcie, on ma komorę taką pojedynczą. Więc no, zastanawiam się to troszeczkę, jak to wygląda, ale spoko to wygląda. Fajnie wygląda ten piekarnik. Nie ma nic tutaj, wiecie, za dużo klikanego. Są zwykłe kółek. Boże, jak to się <laughs> nazywa? No ale wygląda całkiem spoko. Cena taka, nie wiem, czy dużo, czy mało. Piszcie mi koniecznie w komentarzach. Może ktoś z Was ma ten piekarnik i może mi coś więcej na ten temat doradzić.
Nie wiem do końca, jak to działa w tym piekarniku, muszę obejrzeć to na YouTubie. Ale tu znalazłam wyżej też Samsunga. No droższy ten piekarnik, ale zobaczcie, ma też dual cook. Ma takie wnętrze, ma tu chyba to jest, ta blacha służy jako rozdzielenie. Nie mam pojęcia, jak to wszystko działa, ale można otworzyć tu również połowę. O, połowę tego piekarnika tylko. A druga połowa jest normalnie zamknięta, także jeżeli ktoś z Was ma taki piekarnik, to dawajcie mi znać, czy warto, czy nie warto. No ciekawe. Sprawdzę sobie oba na YouTubie recenzję i zdecyduję wtedy. Niestety nie ma tej mikrofalówki do kompletu właśnie z tym piekarnikiem dolnym, więc może jeszcze uda mi się gdzieś zobaczyć. No a tymczasem zobaczyłam wszystko, co chciałam. Nie wiem teraz, co mam myśleć. No i <laughs> będę myślała, kombinowała dalej. No zobaczymy. Jestem już w samochodzie i tak gdybam, nie wiem, będę musiała się chyba z tym przespać, może porozmawiać też ze stolarzem, który już takie rzeczy na 100% robił, bo te drzwi od tej lodówki są mega grube, one mają takie 10 cm, 9,5 i one były tam na przykład zastawione z boku i dało je się troszeczkę szerzej otworzyć niż, prawda, na kąt prosty. I wydaje mi się, że to jest spoko. Zawsze gdybym potrzebowała na przykład doczyścić dokładnie lodówkę, wyjąć półki i ją umyć, to mogłabym ją z wnęki wysunąć. No ale z drugiej strony, czy się bawić w to i robić teraz szafkę, powiększać zabudowę o 2 cm, na przykład tam 2,5 cm, no nie wiem właśnie, czy to ma sens. Jeżeli macie jakieś pojęcie, macie taką lodówkę, macie jakieś inne pomysły, jak to wszystko można rozwiązać, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, bo wszelka pomoc jest bardzo mile widziana. Ja teraz wracam do domu, przegadam to z Marcinem, przegadam to z architektką i zobaczymy, co zdecydujemy. Ja tymczasem czekam na Twój komentarz, na Twoją pomoc i radę, bo na pewno są tu osoby, które wiedzą dużo więcej niż ja, mają większą wiedzę w tym temacie, także będzie mi bardzo miło. Oczywiście pamiętaj też o subskrypcji mojego kanału, zostawieniu łapki w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!